Chwileczkę. Już zerkam do moich notatek. W czerwonym stroju Mikołaj Mańka. Mikołaj Mańka, Sporty Walki Gostyń, a jego rywalem jest Albert Orzeł. K S Z O Ostrowiec w niebieskim stroju, też bardzo ciekawa para. We wczorajszych półfinałach Mańka pokonał Igora Kowalskiego cztery jeden, a Albert Orzeł również cztery jeden Jakubę Szydełko, Jakub Szydełko, Imperium Boxing Club Wałbrzych. Natomiast Igor Kowalski, Igor Kowalski, Klub Bokserski Czempion Włocławek. Tutaj również komplet zawodników i to jest również czwarta walka tej pary. No na pewno, na pewno tutaj sprawa przygotowania kondycyjnego będzie niezwykle ważna w tym pojedynku. Aktywniejszy wydaje mi się tutaj być Mikołaj Mańka. Orzeł troszeczkę czeka, czeka na ruchy rywala, a Mańka bardzo ładnie podwójnym lewym prostym przedziera się przez gardę zawodnika z Ostrowca. Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Wiesław Andrzejczak, ale skupmy się na samym pojedynku. Dobra, kolejna akcja w wykonaniu Alberta Orła. Ta przerwa po prostu tam na pewno trener w narożniku mu podpowiedział, żeby, żeby agresywniejszy był Orzeł, a potrafi naprawdę wojować ten zawodnik. No zaskoczony wydaje mi się być troszkę Mańka po tej przerwie spowodowanej tam rozpięciem się kasku Alberta Orła. Kapitalna akcja, prawy na dół, lewy sierp na górę w wykonaniu Orła. Szarpnęło głową niesamowicie w samej końcówce Alberta Mańki.
No tak jak mówiłem, tutaj począwszy od wagi pięćdziesiąt sześć kilo, świetny pojedynek, tu nam się też zaczyna układać, mówiąc kolokwialnie, po naszej myśli, bardzo dobra postawa i Mańki, i szczególnie w połowie drugiej części pierwszej rundy w wykonaniu Alberta Orła. Runda bardzo ciasna i tutaj jeszcze dwie rundy przed tymi zawodnikami na zademonstrowanie swoich walorów i przekonanie sędziów punktowych, aby po prostu punktowali dla niebieskiego, ewentualnie dla czerwonego narożnika. Zaskakuje, zaskakuje. Albert Orzeł troszeczkę. No teraz nieprzygotowany a Orzeł skoczył do przodu, ale przytrzymał, nie zdążył skontrować Mańka. Teraz próba kontry ze strony tego zawodnika i tutaj troszeczkę spóźniony ten prawy prosty. Kolejne wejście, Orła już lepsze z lewym prostym, dokładniejszy atak zawodnika z Ostrowca. No skupiony, skupiony, niesamowicie jest Mańka, ale tutaj no widać troszeczkę taki przestój w wykonaniu tego zawodnika, chociaż teraz bardzo ładny prawy, króciutki, wylądował na szczęce Orła, ten jednak niezrażony dalej, dalej stara się szukać przez ten lewy prosty i prawym sierpem takim długim sięgnął i poprawił lewym na górę Orzeł. Świetna akcja.
Kolejne dobre wejście lewym prostym Alberta Orła. No teraz troszeczkę niedokładnie, ale kapitalne, mocne ciosy zachwiało Mańką w wykonaniu Orła. I jeszcze tutaj Orzeł chce zaakcentować swoją wyższość w tej rundzie. No sklinczował, przytrzymał Mańka bardzo sprytnie. No nie powinno się nagradzać ciepłymi słowami takich akcji, ale, ale było to naprawdę sprytne, bo na pewno te ciosy w samej końcówce w wykonaniu Alberta Orła tutaj mocno nadwyrężyły jasne i mądre spojrzenie na ten pojedynek przez Mikołaja Mańkę. Ta druga runda, no nie ukrywajmy, z wielkim plusem dla Alberta Orła, który tutaj bardzo uważnie słucha rad swojego trenera. No ja myślę, że tutaj jest decydująca runda tych zawodników. Dobry lewy sierpowy, chociaż już wykonany w czasie odskoku. Ach, teraz kapitalny kolejny lewy sierpowy, niesamowicie operuje tym lewym sierpowym z, z naprawdę wielką siłą Orzeł. Mańka jak na razie wszystko to stara się albo zablokować, ale kiedy już dochodzą te ciosy, dzielnie znosi teraz reprezentant sportu walki Gostyń. Dobry prawy prosty lewy sierp Orła. Próbuje Mańka troszeczkę podkręcić tempo. Kolejny lewy sierpowy, no tak śliznął po nosie Mikołaja Mańki.
Doping, doping ze strony kibiców. Ładnie teraz powstrzymał lewym prostym Mańka swojego rywala. Dosyć mocne zderzenie głowami. No tutaj kaski pomogły absolutnie, bo różnie by. Dobry kolejny lewy sierpowy Orła. Mańka próbuje przyspieszyć w końcówce i również zademonstrować swoje walory w finałowym pojedynku kategorii wagowej sześćdziesiąt cztery kilogramy. Mocna, mocna wymiana i z jednej, i z drugiej strony. Troszeczkę odpoczynku. Poczuł krew Mańka, poczuł krew Mańka, proszę Państwa, i naprawdę te ostatnie dziesięć sekund na pewno kibice ciechocińscy będą długo pamiętać. A boks tutaj, pomimo że dopiero od grudnia dwa tysiące szesnastego się rozwija, ściąga codziennie, ściągał, może tak będzie lepiej, codziennie do hali sportowej w Ciechocinku dużo, dużo kibiców i z okolicznych miejscowości, bo tutaj naprawdę okręg kujawsko-pomorski jest reprezentowany bardzo dobrze, jeżeli chodzi o przygotowanie sportowe zawodników, ale i również duże grupy młodzieży, czy to z Włocławka, czy z Gostynia, czy nawet z Bydgoszczy, Torunia, no przyjeżdżają tutaj i dopingują swoich kolegów, a my czekamy na werdykt sędziowski.
Orzeł Albert, wygrywając walkę cztery do jednego, zdobywa na pewno upragniony tytuł. Półfinał wygrał cztery do jednego i również w finale cztery do jednego. Nawet w ćwierćfinale, zerkając tutaj na drabinkę, pokonał cztery do jednego Chładko Wiktora. W półfinale cztery do jednego Jakuba Szydełko i dzisiaj w